Dobra, jedziemy dalej! Już 4 odcinki narobiłem! Dobra, dobra, idź! Nie chcę marnować czasu! LOL! No tak się wygrywa z bossami! Zobaczcie, jaki ze mnie debeściarz! Wow, dobrze, taką. Tak się nie da zadzierać z facetami, koleś. Zapamiętaj to na przyszłość. A my przecież jesteśmy faciorami, a nie jakimiś tam mięczakami. Dobra, jedziemy do dziwnym miejscu, w którym będzie zadanie. Co chcesz, koleś? A. Tylko tyle. O, w sprawie królika, który... To w sprawie stwora, który się nazywa Dawid... Babbit, no ja się obżera! Trochę podobne imię do Mariana. Na konsolę Wii U. Dobra, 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 bla, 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 idziemy, jedziemy. Jedziemy w fazę. Jedziemy grubasy. O, grubas! Siema! Siema, tuścioch. Teraz tylko mu się przyglądamy. Ile zeżre, nie wiadomo. Dobra, dobra. Tyle zeżre, tyle da się. Dobra, już jest chyba gruby. No chodź, grubasie. Dobra, dobra, dobra. To było już na tyle. Będziemy z nim rozmawiać w następnym odcinku. Do widzenia, cześć i pa! Nara! Yeah!